Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do stołu Bożego Słowa. Stołu, na którym jest chleb dany przez Najwyższego Boga i przez Jezusa Chrystusa. Chleb, który daje siłę nie tylko tutaj, ale jest gwarancją tego, że kiedyś w powtórnym przyjściu Pana Jezusa Chrystusa będziemy z tej ziemi zabrani do domu Ojca. Chciałbym dzisiaj odczytać słowa z Ewangelii Mateusza zapisane w 26 rozdziale od wiersza 6. A gdy Jezus był w Betanii w domu Szymona Trędowatego, przystąpiła do niego niewiasta mająca alabastrowy słoik bardzo kosztownego olejku i wylała go na głowę jego, gdy spoczywał przy stole. A uczniowie, ujrzawszy to, oburzyli się i mówili: na cóż ta strata? Przecież można było to drogo sprzedać i rozdać ubogim. A gdy to zauważył Jezus, rzekł im: czemu wyrządzacie przykrość tej niewieście? Wszak dobry uczynek spełniła względem mnie. Albowiem ubogich zawsze macie wśród siebie, ale mnie nie zawsze mieć będziecie. Bo ona, wylawszy ten olejek na moje ciało, uczyniła to na mój pogrzeb. Zaprawdę powiadam wam, gdziekolwiek na całym świecie będzie zwiastowana ta Ewangelia, będą opowiadać na jej pamiątkę i o tym, co ona uczyniła. Pan Jezus Chrystus gościł w wielu domach, ale dom w Betanii był domem, który odwiedzał dość często. Był to tym razem dom u Szymona Trędowatego i tam znalazła się niewiasta, przebywała tam niewiasta, która miała na imię Maria. Była to siostra Marty i Łazarza. Wydarzyła się historia, która wykroczyła poza zdrową logikę, poza zdrowe myślenie. Pan Jezus spoczywający przy stole, nagle na jego głowę wylany jest bardzo kosztowny olejek przez Marię.
Rodziło się wtedy pytanie, dlaczego taka strata? Dlaczego tak wielka strata? Olejek, który znajdował się w dłoniach tej niewiasty, miał wartość około jednego roku pracy. Proszę sobie wyobrazić, gdybyśmy dzisiaj podsumowali nasze dochody z całego roku i mieli trochę olejku, który byłby wylany na głowę obcego człowieka. Przecież to można było drogo sprzedać, rozdać ubogim. Pan Jezus ujął się za tą niewiastą i powiedział: ubogich zawsze mieć będziecie, ale przecież mnie nie będzie. Uczyniła to na mój pogrzeb. Moi drodzy, dlaczego Maria tak właśnie postąpiła? Otóż ze sprawozdań Słowa Bożego dowiadujemy się, że wcześniej bardzo ciężko zachorował jej brat Łazarz. I siostry te posłały po Pana Jezusa, który był blisko Betanii, z prośbą, aby przyszedł i uzdrowił ich brata. A Pan Jezus nie przychodził. A kiedy przyszedł, Łazarz już był czwarty dzień w grobie. Jego ciało już cuchnęło. I te niewiasty wołały do Pana Jezusa: Panie, gdybyś tu był, nie umarłby nasz brat. Dla tych niewiast, dla znajomych, sąsiadów, którzy przebywali w Betanii, sprawa była już zamknięta. Pan Jezus nie przyszedł, Łazarz w grobie, trzeba przejść do porządku dziennego. Ale Pan Jezus poprosił, aby odsunąć kamień z grobu. Ale te niewiasty mówiły: Panie, on już cuchnie. Ale nasz Pan donośnym głosem zawołał: Łazarzu, wyjdź. I Łazarz powrócił do życia. Stało się coś, co wykroczyło poza logikę myślenia i działania ludzkiego. Coś, co jest niemożliwym do zrealizowania przez każdego z nas i również w tamtym czasie.
Czy możemy się dziwić, że ta niewiasta, kiedy miała możliwość przebywać osobiście z Panem Jezusem Chrystusem, to co najcenniejsze miała, nie patrząc na wartość tego olejku, po prostu wylała na głowę Jezusa Chrystusa. Tym olejkiem to jest miłość wykraczająca poza ramy logiki. To jest miłość, która jest bardzo rozrzutna. Zadajmy sobie pytanie, co dla nas, dla ciebie, dla mnie uczynił Pan Jezus Chrystus? Czy On coś dla nas zrobił? On przebaczył nam grzechy. On okazał nam łaskę na krzyżu Golgoty. Nie zważał na rany, nie zważał na niesamowite cierpienia. On widział ciebie i mnie. Pan Jezus wskazał drogę, którą mamy kroczyć. Zagwarantował nam życie wieczne. Moi drodzy, zadajmy sobie pytanie, czy my mamy powody do wdzięczności? Czy my mamy powody dania Jezusowi Chrystusowi to, co najlepsze jest w naszym życiu? I problem jest nie w tym, abyśmy się licytowali, kto da więcej. Problem jest w tym, co daje nasze serce. Wdowa z Sarepty praktycznie już nie miała nic do dania Eliaszowi. Miała tylko resztkę oliwy i troszeczkę mąki. I kiedy jej życie było życiem głodowym wraz z jej synem, kiedy Eliasz poprosił o to, aby go poczęstowała upieczonymi plackami, ta niewiasta tak właśnie uczyniła. Dała wszystko najlepsze, co miała. W Ewangelii Łukasza w 21 rozdziale czytamy, jak Pan Jezus Chrystus obserwował ludzi, którzy wchodzili do świątyni i wrzucali do skarbca świątyni pieniądze.
Wielu dawało dużo pieniędzy, ale podeszła wdowa, która miała tylko 2 grosze. I ona to dała. Była to najmniejsza kwota dana właśnie przez tę niewiastę. A Pan Jezus zauważył ją i docenił to, co ona zrobiła. Bo ona nie dała to, co zbywa jej w życiu, ale dała wszystko, co miała. Historia namaszczenia Jezusa Chrystusa jest taką drogocenną, piękną perłą głoszonej przez nas Ewangelii. Bo przecież sam Pan powiedział, że gdziekolwiek będzie tak zwiastowana ta Ewangelia, będziemy opowiadać na jej pamiątkę to, co uczyniła ta niewiasta. Oddała siebie, oddała serce, dała wszystko. Wróćmy do Łazarza. Powiedziałem wcześniej te słowa: Panie, on już cuchnie. Został wzbudzony. I dzięki tej niezwykłej łasce, jaką okazał, został namaszczony olejkiem o wyjątkowej wartości i wyjątkowym zapachu. Jeśli twoje ciało jest brudne, stosujemy bardzo, bardzo proste metody. Używamy wodę i mydło. Jesteśmy czyści. Kto nam pomoże, kiedy cuchniemy od grzechu? Jezus Chrystus. Kto nam pomoże, kiedy nasze ciała będą cuchnąć w grobach? Jezus Chrystus. Co mamy dać od siebie naszemu Panu? Temu, który przebaczył i temu, który zapewnił, że w domu Ojca jest wiele mieszkań. Przyjdę, abym was zabrał. Co mamy dać naszemu Panu? Olejek naszego życia. Radosne poświęcenie. Jeśli dasz grosz czy 2 grosze, a jest to wszystko, co miałeś, dałeś Bogu wielki skarb. Jeśli dasz dużo, lecz jest to zaledwie cząstka twojego bogactwa, cząstka dana z wyrachowania, to jej zapach jest nieprzyjemny.
Życzę Ci, abyś w Jezusie Chrystusie doznał zmiany swojego nie zawsze dobrze pachnącego życia. Życzę Ci, życzę sobie, aby Twoje nawrócenie owocowało zapachem drogocennego olejku wylanego na głowę Jezusa Chrystusa. Nie żałujmy tego, gdyż nie ma czego żałować, kiedy dla nas wszystkim jest Jezus Chrystus. Niech tak właśnie będzie. Amen.